Znajdujemy się obecnie w Buczy, w miasteczku, w którym Rosjanie dokonali ludobójstwa na Ukraińcach. Ale są też inne ciekawe tematy. Było takie słynne nagranie w internecie, nagrywane bodajże z, z którychś okien z tamtego bloku, jak Rosjanie krążą tutaj po ulicach i, i ostrzeliwują pojazd opancerzony. Tylko że chyba się nie zczaili, że to jest pomnik, więc i pojazd nie jest użytkowany. A to jest pomnik z czasów Afganistanu. My, no, logiki może tutaj nie szukajmy, bo strzelanie do pomnika samo w sobie jest już głupie, ale jakby tego mało, nie potrafili nawet do niego trafić, bo tam nie ma ani jednego, e, ani jednego uderzenia. Za to jest wszędzie wokół. Tutaj na przykład przestrzelili słup dwa razy i wszędzie, gdzie nie spojrzeć na drzewa. O, tam jest, tam dalej też, tutaj, tam wszystkie lampy są poprzestrzeliwane, nawet ławki częściowo. Więc tak jak mówię, trafili we wszystko, tylko nie w to, co, w co celowali. Zobaczcie co. Więc kaliber potężny. A obecnie życie tutaj już wróciło. Większość już jest posprzątana, także... No, sklepy nie pracują, tam jest market, bardzo dobry zresztą. Jakieś targowisko się tam dzieje, ale generalnie życie już tutaj trwa.